Od dwóch lat kłodzki pstrąg znajduje się na prestiżowej liście produktów tradycyjnych ministra rolnictwa i rozwoju wsi, co dodatkowo podnosi prestiż organizowanego od wielu lat na ziemi kłodzkiej Festiwalu Pstrąga. W tym roku już po raz drugi Festiwal Pstrąga zagościł w Szczytnej. Impreza realizowana jest w ramach projektu Festiwal Pstrąga w Hrabstwie Kłodzkim.
Organizatorem tego wydarzenia jest Stowarzyszenie Fundus Glacensis we współpracy z gminą Szczytna, Klubem Kulinarnym Hrabstwa Kłodzkiego, a także Stowarzyszeniem Pstrąg Kłodzki. To właśnie to stowarzyszenie ze, mające swoją siedzibę w Ścinawce, to właśnie tam jest hodowany ten prawdziwy pstrąg kłodzki. Stamtąd otrzymaliśmy również porcje degustacyjne pstrąga wędzonego, który właśnie został teraz już wpisany na listę produktów tradycyjnych. Projekt nazywa się Festiwal Pstrąga w Hrabstwie Kłodzkim i impreza sierpniowa odbyła się dwudziestego czwartego sierpnia, czyli letnia edycja tego pstrąga. A w ramach tego projektu robimy także edycję zimową, teraz grudniową, czternastego grudnia tutaj w Szczytnej. Dlaczego akurat w Szczytnej? No raz, że Szczytna nas przygarnęła, bardzo nam miło i dziękujemy panu burmistrzowi Szpanierowi, panu dyrektorowi Rafałowi Krynieckiemu z tym działaniem naszym. A po drugie, no Szczytna, zielony kryształ naszej ziemi kłodzkiej, dużo łowisk pstrąga, dużo miejsc, gdzie ten pstrąg występuje i, że tak powiem, w stanie naturalnym, gdzie go można na wędkę złapać, ale również i hodowlę miejsca, gdzie on po prostu występuje. W związku z tym postanowiliśmy, żeby w tym okresie zimowym też przypomnieć się z tym pstrągiem. No, y, promujemy tego pstrąga. Uważam, że promocji nigdy za dużo. Wychodzimy z takiego założenia razem z prezesem Helińskim, że pstrąg no, to jest taki sztandarowy produkt regionalny, autentyczny, faktyczny. A dodatkowo jeszcze trzeba dodać, że od y, lipca tego roku kłodzki pstrąg wędzony stał się również potrawą regionalną wpisaną na listę produktów tradycyjnych Ministerstwa Rolnictwa. No i pojawiła się okazja, żeby również i promować tego pstrąga wędzonego. Właśnie za nami w tej chwili, za mną degustacja pstrąga wędzonego, pstrąga kłodzkiego. Na naszym stole pstrąg kłodzki niech będzie przez cały rok.
Jakie są y, dzisiaj atrakcje przygotowane dla osób, które y, przyjadą, odwiedzą tą miejscowość?
No jak widać, największa to właśnie się odbywa w tej chwili, czyli darmowa degustacja pstrąga wędzonego. Był pokaz filetowania pstrąga i konkurs dla publiczności.
Między innymi na naszym tutaj stanowisku filetowanie tej ryby, czyli pstrąga. No bardzo dobrze zrobili to uczestnicy, czyli były to nawet osoby, które e, przybyły tutaj spoza terenu naszej ziemi kłodzkiej, bo była też pani z Bielska Białej, e, był ktoś jeszcze chyba tam w okolicach Łodzi. E, no jedni zrobili lepiej, jedni zrobili gorzej, gdyż nie jest to taka obróbka, jak to się mówi, do końca prosta, trzeba trochę techniki i praktyki nawet nabyć przy tym, ale no efekty były, powiem, świetne.
Na czym polega filetowanie?
No filetowanie jest to oddzielenie partii mięśniowej od ryby, czyli od części szkieletu. Może to być filetowanie Możemy zakończyć na filetowaniu ryby ze skórą, a możemy też rybę pozbyć tej skóry.
Co zrobić z łuskami?
Co zrobić z łuskami? Nic nie robić. Z tego względu, że jeżeli chcemy filetować rybę, zostawmy łuski na skórze, z tego względu, że przy ściąganiu tej skóry, no pod warunkiem, że to ma być filet bez skóry, te łuski będą przydatne, z tego względu, że ujędrniają nam tę skórę i prowadzenie noża między skórą a mięsem odbywa się bardziej precyzyjnie, bo ta skóra no, jest troszeczkę w tym momencie twardsza i nie ciągnie nam się, jak to się mówi, tak pod nożem. To jest jedno. Natomiast jeżeli chcemy sobie taki filet ze skóry, ze skórą yy, usmażyć, no to wiadomym będzie, że przed wyfiletowaniem należy rybę z łusek oczyścić, gdyż łuski nie są elementem konsumpcyjnym.
Znany jest pan z ogromnej patelni, jednej z większej w naszym kraju. Dzisiaj nie widzimy tej patelni. Jakie plany na przyszłość? Jak to będzie wyglądało?
No patelnia no, jest największa tego typu w kraju. No, trochę rekordów na nich takich kulinarnych padło. E, Między innymi rekord Polski w największej ilości smażonej jajecznicy. Zrobiliśmy to w Gołdapi. E, Pękło tam, jak to się mówi, pięć tysięcy jajek. No ale patelnia no, dzisiaj tutaj no, nie ma racji bytu, bo no, nie ma produktu takiego, który byśmy na niej akurat dzisiaj robili. No, pstrąga...
Znaczy mogłaby być ryba, pstrąg, prawda?
No mogłaby być, ale tutaj patelnia akurat dzisiaj nie funkcjonuje, ale będzie funkcjonowała dziewiętnastego grudnia w Ostrowie Wielkopolskim, na jarmarku bożonarodzeniowym. Będzie tam robiła wielki show, mamy cały program kulinarny na dziewiętnastego od godziny szesnastej do osiemnastej trzydzieści. Zapraszam nawet mieszkańców ziemi kłodzkiej do Ostrowa. Na pewno możemy się tam zobaczyć.
Były quizy kulinarne i będą jeszcze quizy kulinarne. No myślę, że dużą atrakcją przede wszystkim są koła gospodyń wiejskich, które tutaj w liczbie sześciu się zaprezentowały.
Para irte yo a ver.
I konkursowo jury w składzie Marek Mol, mistrz świata w grillowaniu, Wojciech Majdański, not, notabene Cafe Club z Kłodzka, Janusz Skrobot, twórca festiwalu Pstrąga i moja skromna osoba. Ocenialiśmy po trzy potrawy, każda drużyna przygotowała. Muszę powiedzieć, poziom bardzo wysoki, było ponadprzeciętnie. Niektóre potrawy, można powiedzieć, że małe dzieła sztuki i smakowo, i kompozycyjnie. Ocenialiśmy nie tylko smak potraw, ale również kompozycję całego stołu. Ocenialiśmy również kompozycję Czyli estetykę, jak jest potrawa podana na talerzu, dodatki i tak dalej, i tak dalej. Zwyciężyła drużyna, która zaprezentowała najbardziej wyrównany poziom potraw, czyli trzy potrawy były doskonałe w ocenie jury, jak również ich przygotowanie, kompozycja całego stołu nie budziły żadnych zastrzeżeń. Jest to zespół Górnianki z Jaszkowej Górnej i to one są zwyciężczyniami naszego dzisiejszego spotkania z pstrągiem, aczkolwiek muszę powiedzieć, że wszystkie zespoły pozostałe otrzymują wyróżnienia, ponieważ jury jednomyślnie podjęło decyzję, że różnice punktowe były tak małe, że wszyscy absolutnie zasłużyli na wyrazy uznania.
A jaka jest szansa, żeby pstrąg kłodzki wrócił do Kłodzka?
My jesteśmy absolutnie otwarci na miejsca i lokalizacje. Tak się złożyło, że był już w Kłodzku, był w Polanicy przez kilka lat. No w tej chwili Szczytna, być może będzie jakieś nowe miejsce, które, że tak powiem, zaproponuje i wsparcie, i pomoc w realizacji tego typu działań promocyjnych. I nie zamykamy się tutaj absolutnie w gronie, podejmujemy decyzje wspólnie razem z Januszem Skrobotem, razem z Waldemarem Załuskim, razem właśnie z prezesem Helińskim i być może w dwa tysiące piętnastym roku w jakiejś innej gminie się pojawimy z pstrągiem.